Jesteśmy źli, bardzo źli na siebie, bo kolejny raz tracimy <laughs> bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie, gdzie gdzieś to wszystko sobie analizowaliśmy i kolejny raz trzydziesta minuta i kolejny raz bramka jeden na zero, jeden, jeden do zera dla przeciwnika i musimy gonić. Były jakieś tam sytuacje, ale no też nie potrafimy, nie potrafimy strzelić. No, no tak jak mówiłem, ta liga jest mega wymagająca i tutaj takich błędów po prostu nie wybacza. No, jeżeli gdzieś tam robisz prosty błąd, no to później jest go bardzo ciężko odrobić.
Po meczu rozmawialiśmy z chłopakami, że, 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 że mamy dosyć wysokich obrońców, a kolejny mecz, bo tak naprawdę w Starachowicach, w, w Avii dzisiaj dostajemy, dostajemy bramkę z, z rzutu rożnego. No i też, też właśnie była dyskusja, czy, czy coś po prostu zmienić, czy, czy, czy coś, coś, coś zrobić, żeby, żeby po prostu tych bramek nie, nie tracić ze stałych fragmentów gry, bo tak naprawdę liczyliśmy na to, że, że to my będziemy gdzieś ze stałych fragmentów gry właśnie rzutów rożnych strzelać, czy, czy to też z, z rzutów, rzutów wolnych, biorąc pod uwagę nasz, nasz, nasz wzrost yy, obrońców. No niestety, no dzisiaj dostajemy po raz kolejny bramkę rzutu rożnego, coś trzeba zmienić, a, a co, co, co do impulsu, jeżeli chodzi o zmianę trenera, myślę, że te trzy tygodnie, które przepracowaliśmy pod wodzą nowego trenera, były to dobre trzy tygodnie. Troszkę żeśmy pozmieniali, troszkę pozmienialiśmy w jakby systemie treningów na co dzień. No niby wydawa, wydawało nam się, że jeżeli idziemy do przodu, no jednak wyniki pokazują, że, że nie do końca. Tak naprawdę nie wiem, w czym jest, nie wiem, w czym jest problem, czy, czy to po prostu może ta liga nas weryfikuje, czy, czy, czy no nie wiem, ciężko jest cokolwiek powiedzieć po, po, po tylu już przegranych.
I bardzo się cieszymy, że wywozimy tutaj trzy punkty w meczu z Sokołem. Mecz, który był dla nas istotny pod kątem potwierdzenia naszej dobrej dyspozycji treningowej, złapania trochę pewności siebie i, i uznania takich wartości, które mamy, ponieważ no, przegrając trzy mecze można mieć wątpliwości w pewnym momencie. Natomiast dzisiaj mecz bardzo wymagający i, i w pewnym momencie też trochę taki przepchany przez nas. Niemniej jednak e, trzy punkty są na naszym koncie i tutaj duże słowa uznania dla zawodników.
Na razie no to wygląda to słabo. Trzy mecze, doliczając puchar, no to jest czwarty mecz, gdzie no przegrywamy i a, no powiem tak, no jest ciężko. A, spodziewałem się, że coś uda się zrobić więcej. Myślałem, że jakiś nowy impuls, a jakieś zmiany personalne, coś temu zespołowi dadzą więcej, jakaś może inna troszeczkę myśl taktyczna i tak dalej. Natomiast no, na razie to nie daje żadnego efektu i jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy i po rezygnacji trenera Wołowca.
E, ja już gdzieś tam kiedyś e, pracowałem w piłce seniorskiej, także wiem, z czym się to je i wiem, że tutaj no, ta piłka seniorska e, błędów nie wybacza i musisz mieć e, no, dużo jakości, żeby wygrywać mecze.
Nasza sytuacja w tabeli jaka jest, kurde, nie, nie, nie napawa optymizmem. Ten mecz, ten mecz miał nam trochę odwrócić losy, odwrócić po prostu to, że wrócimy na zwycięską ścieżkę. No niestety nie udało się, zabrakło, chyba zabrakło takiej determinacji, troszkę zabrakło jakby może, no nie wiem, sił. Ciężko jest cokolwiek powiedzieć po takim meczu, bo liczyliśmy na, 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 na przełamanie. Dziś się nie udało, czekają nas następne mecze, które też nie będą, nie będą lekkie. Pozostaje nam się zebrać w kupę i tydzień kolejny prze, przepracować i poszukać punktów w, w Połańcu.